Bajka. Mały wróbel i wielki dąb. W środku gęstego lasu stał ogromny, stary dąb. Był największym i najsilniejszym drzewem w całej okolicy. Wszyscy mieszkańcy lasu, od najmniejszych owadów po największe zwierzęta, podziwiali dąb za jego potężne gałęzie i gruby pień. Pewnego dnia mały wróbel imieniem Piórek przyleciał do lasu. Był nowy w okolicy i szukał miejsca, gdzie mógłby założyć gniazdo. Zauważył wielki dąb i pomyślał: to idealne miejsce na moje gniazdo. Zbuduję je wysoko na jednej z tych silnych gałęzi. Wróbel zaczął budować swoje gniazdo, pracując dzień i noc. Wkrótce jego gniazdo było gotowe, małe i delikatne, ale wygodne i bezpieczne. Pewnego dnia nad lasem rozpętała się straszliwa burza. Wiatr huczał i deszcz lał strumieniami. Wielki dąb walczył z wichurą, jego potężne gałęzie kołysały się na wszystkie strony. Mały piórek siedział w swoim gnieździe, trzymając się mocno, przerażony. Nagle jeden z potężnych podmuchów wiatru złamał gałąź, na której stało gniazdo piórka. Gałąź z gniazdem spadła na ziemię. Piórek ledwo zdołał wylecieć z gniazda, zanim się rozpadło. Moje gniazdo! Zapłakał piórek. Wszystko straciłem. Kiedy burza się skończyła, piórek usiadł smutny na ziemi. Wtedy dąb, który przetrwał burzę, odezwał się do niego. Piórku, widzę, że jesteś smutny, ale pamiętaj, że nie wszystko jest stracone. Czasem nawet największe drzewa mogą zostać pokonane przez burzę, ale to nie oznacza, że się poddamy. Ty też masz w sobie siłę, by zacząć od nowa. Piórek spojrzał na dąb i zrozumiał, że dąb miał rację. Choć jego gniazdo było zniszczone, miał swoje życie i swoje skrzydła. Postanowił nie poddawać się. Zdecydował, że zbuduje nowe gniazdo, tym razem na niższej gałęzi, gdzie będzie bezpieczniejsze. Wróbel zaczął pracować z nową energią. Znalazł nowe miejsce i zbudował gniazdo jeszcze lepsze niż poprzednie. Nauczył się, że czasem trzeba coś stracić, żeby nauczyć się czegoś nowego. Morał. W życiu mogą zdarzyć się trudne chwile, ale ważne jest, by się nie poddawać. Nawet gdy coś tracisz, zawsze możesz spróbować od nowa i stać się silniejszym.